Cześć kochani, mam dzisiaj do Was takie szybkie pytanko, ponieważ dzisiaj nie zdążyłem nagrać dla Was filmu. Dzisiaj o 19 macie naprawdę mega dobry film na kanale głównym, ponieważ tam dzisiaj spotkaliśmy Yetiego z prawdziwego życia po raz pierwszy, co zobaczycie u Paliona o 18:50, a u mnie o 19 jest następny film i naprawdę jest to giga wielka bomba. Ale mam dla Was ważne pytanie, ponieważ jak doskonale wiecie, na kanale głównym miałem niedawno odcinek z robienia właśnie takich boksów. Zobaczcie, w sensie były takie boksiki. Myślę, że każdy z Was je pamięta. Ten odcinek nie zrobił jakoś mega dużo viewsów, tam chyba 65 tysięcy, co przy obecnych wyświetleniach tam nie było zbyt wysoko, ale muszę przyznać, że nagrywało mi się to bardzo dobrze, w sensie właśnie te pudełeczko tutaj. I mam dla Was z tego względu pytanie, czy chcielibyście na przykład odcinek, bo ja nie mam co z tym zrobić, ja to dostałem od Wicki w sumie i nie wiem, czy mam to zniszczyć, czy mam to zostawić, czy mam na przykład nagrać z tego następny odcinek, ponieważ no może by coś z tego dało się zrobić, na przykład jakieś nie zniszcz złego mystery boxa, więc dajcie znaka w komentarzu, to może coś takiego zrobimy, no jak będzie dużo komentarzy i dużo łapeczek w górę tutaj, to takie coś przemyślimy. No i sorki, że dzisiaj, wczoraj nie było filmu, ale naprawdę teraz takie filmy są na kanale głównym, że naprawdę nawet nie ma czasu, kiedy nagrywać na tego Gamesa, więc wybaczcie za to, ale wrócimy od maja z regularnością tutaj, a może i nawet za kilka dni. Zobaczymy. W każdym razie dziękuję za oglądanie, napiszcie, co sądzicie o tych boksach.